Świnio, walcz! Nie, nie uciekaj! No co ty robisz? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, zaczniemy od tego, że mamy tu gości, którzy normalnie strzelają. Zobaczcie! Grzesiu jest w końcu groźny! Ej, on strzela cały czas we mnie, tylko rozwala pod sobą... O. <laughs> Spadł na sam dół. Grze... Grzesiu, żyjesz? Grze... Grzesiu nie żyje. Także słuchajcie, właśnie mamy nową rzecz, czyli ludzie z pistoletami. Tutaj mamy jakiś czołg, mamy oczywiście nową patelnię. Zobaczmy, jak ona działa. <laughs> Patelnia, patelnia działa. Co to miało być? Nie dość, że ona tyle bije, to jeszcze czołg wybuchł od tego. Tylko najgorsze jest to, że oni nie potrafią o siebie zadbać i strzelają byle gdzie, rozwalają pod sobą drogę i przez to giną. A ja nie chcę, żeby zginęli. Poczekajcie, zaraz to naprawimy. Spowodowałem, że ich teraz jest nieco więcej. Co tu się dzieje? Wszyscy we mnie strzelają. Ale leci helikopter, który nas uratuje. Zobaczcie, Maciek kieruje tym helikopterem. Zobaczmy, co ten helikopter zrobi dla nich. Czemu on sobie przelatuje po prostu? Czemu ty przelatujesz? Miałeś walczyć. Dobrze, Maciek uciekł, ale wreszcie możemy się przyjrzeć tym wojownikom, co oni robią? Rozwalają całe miasto. Proszę przestać, wejdźmy do czołgu po prostu. Pozbądźmy ich się w ten sposób, przejeżdżając ich. To jest chyba jedyny sposób, żeby się ich... A... Ała? Czy czemu ja zginąłem? To jest chyba jedyny sposób, żeby się ich pozbyć. Nasz czołg się pali w środku, o co tu chodzi? Oni mołotowy w nas rzucają, zobaczcie, co tu się dzieje. Weźmy tego wojownika. Wojownik umarł. Czy ktoś jeszcze żyje? Oni jeszcze żyją. Nie wiem jakim... Czy wszystko z panem w porządku? Czy jakim cudem on strzelał? Ale to jest epickie, że dodali coś takiego, że oni się strzelają. To jest serio, Teardown się przerabia w jakieś kozackie rzeczy. Jeszcze w domu nawet są ci żołnierze i próbują się wszystkich pozbyć. Co tu się dzieje? Halo, panie żołnierzu, czemu pan nie żyje? Ale zobaczcie, chwilę się postrzelali i zobaczcie, jak to miasto okropnie wygląda teraz. Sklepy porozwalane, dźwig jest rozwalony, wszystkie domy ucierpiały, a tutaj sklep po środku, no chyba najgorzej. Nawet przystanek się załamał. Jeszcze tu... Czemu on wybuchł? Pff, O, o co tu chodzi? Oni sami w siebie strzelają. To jest najśmieszniejsze, że to są tak doświadczeni ludzie, że oni sami w siebie po prostu strzelają. Zróbmy tu nieco jaśniej i spróbujmy ich powstrzymać przed sobą. Co jest? Ja... O, coś tu wybuchło, tam też coś wybuchło. O nie! Co tu się dzieje? Jeszcze nic nie widzę przez ten blur. Wszystko wybucha. Co wy robicie? Przestańcie powodować śmierć! Jeszcze strzelają w ten helikopter, się rozpadł. Nie, ale musimy kogoś uratować. Musimy być bohaterem. Tam jest ostatnia osoba, która strzela. Musimy go uratować. Proszę pana, proszę się uspokoić. Proszę. Dobra, żyję! Żyję, to jest wyjście. Puść tą broń. Puść tą... Dobrze, nie będziesz mieć ręki, nie obchodzi mnie to, ale żyjesz. Twoje życie jest ważniejsze, słuchaj. Teraz trzeba cię uleczyć. <laughs> Czemu to leczy go? Zobaczcie, krew mu wraca, bo mu Rocket Boostera przyczepiłem. I jak przyczepiam więcej, to on ma jeszcze więcej krwi w organizmie. O co tu chodzi? No, krew mu nie dała nieśmiertelności. Ale to jest okropne i piękne, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się stało. To jest takie przerażające, jak chwila wojny zniszczyła to miasto. Pomijając to wszystko, mamy tutaj postacie ze Star Warsów. Mamy tu osobę, która, nie wiem, chyba zbroi nie ma, czy o co chodzi? No piękny jesteś. I jako że w Star Warsach oni mieli super zbroję, co nie? Czyli powinna wytrwać. No może to nie jest zwykły pistolet. Może przetestujmy i znajdźmy coś słabszego. No czemu to tak niszczy wszystko? O, tutaj mamy jakąś nową broń. Czy to jest słabe? Jeszcze tu moc można zmieniać. E, to nie jest słabe. Jeszcze to jest minigun. Jakim cudem? Przecież to jest przerażające. <laughs> Jeszcze moc można zwiększać tego. Dobra, nie, nie, nie. Znajdźmy coś słabszego. Okej, to jest chyba najsłabsza rzecz. Co prawda się przebija przez wszystko, ale tworzy małą dziurkę, więc nie powinna niby im zrobić wielkiej krzywdy. Strzelamy prosto w klatkę piersiową. Ale inni żyją. Mają się dobrze. <laughs> Nie no, przetestujmy ten pistolet, bo to nie ma... No to nie ma sensu! Chodź, ziomeczku. E... <laughs> Czemu można mu zdjąć hełm? Załóż ten hełm, bo ci się przyda, serio. Załóż.
Co tu się stało? Ja mu tylko głowę... Czekajcie, czy jak zamrożę im głowę, to się dzieje nie wiadomo... A, aha. Aha! Co to ma być? Co to ma być? Czemu ty kaszlesz? Głowę masz metr od ciała i nadal żyje jeszcze. Proszę nie cierpieć, trzeba cię zabrać do szpitala. Tędy i tutaj uleczyć cię naszą oczywiście Rocket Booster. Czy on nie żyje? Następny. No bo chciałem włożyć mu hełm po prostu i dzieje się coś takiego. A co jak mu zamrożę klatkę piersiową? No i zobaczcie, nie dzieje się nic. Oni serio mają coś z tymi głowami nie tak. Wszystko się psuje. No ziomeczku, powiem ci, czemu, czemu kopiesz swoją twarz? Co ty robisz? Czy nie kop swojej twarzy? Czemu kaszlesz? <laughs> Co tu się dzieje? Dobrze, wiesz co? To, to bez sensu. Ale chciałbym tutaj znowu wrócić i przetestować tą nową broń. Tutaj mamy te ogórki, to nieważne. Mamy też ten strój, który służy do skakania. A to, to, czekajcie, bo to jest do nurkowania. Gdzieś tutaj mamy strój do skakania. Właśnie, tu jest strój do skakania i teraz jak skoczymy, to powinniśmy powoli spadać. To, to nie było powoli. Dobrze, już wiem, jak tego używać. Działa rzeczywiście dobrze. Proszę bardzo, można latać wokół budynków normalnie, przy helikopterze. I to działa super. Szkoda, że Grzesiowi nie możemy czegoś takiego dać. Ale przetestujmy tą nową broń, bo po to w sumie tutaj jesteśmy. Weźmy na razie ten Power jeden. No i to już jest przerażająca moc. Wystartujmy ten helikopter. Nie, nie, niech sobie leci. Niech sobie ten helikopter leci. My zwiększmy moc do pięciu. Niech będzie pięć, proszę bardzo. Co tu się dzieje? Przecież to jest przerażające. Jeżeli ja strzelę w budynek, to budynek się zawala. Jakim cudem ktoś stworzył tak potężną broń? Przecież ja mogę to zwiększyć do stu i jak strzelę jednym strzałem w budynek, to tego budynku, tego budynku nie będzie. Bo zobaczcie, ten helikopter wystarczy trafić i go nie ma! On, <laughs> on nadal leci jakimś cudem, ale no mimo wszystko go nie ma. Kierowcy jeszcze żyją. Macie chyba największego farta na świecie, ale ja tu jestem niestety, także macie też pecha. I słuchajcie, jeżeli zwiększymy moc, zwiększymy moc, bo za, zaraz wracam. Dobrze, także mamy sto procent mocy, znaczy to nie jest sto procent mocy, tak naprawdę to jest po prostu moc sto, którą możemy cały czas zwiększać. Nie, nie będziemy tego robić, dopiero później się to zrobi. Strzelmy sobie tutaj.
Strzelmy sobie tutaj. Cały, cały budynek pękł. Cały budynek pękł! I wszystko pod nim! Co tu się dzieje? Ogólnie, widzowie, jest źle. <laughs> Mam nadzieję, że on jakoś się utrzyma, bo przez to, że pękł cały, mój komputer też mam nadzieję, że się utrzyma. Ale zróbmy na szybko timelapse. Już wróciłem i zobaczcie, co się z tym budynkiem dzieje. On cały czas żyje. Jeżeli chcecie więcej takich timelapsów, to zostawcie sobie lajka, napiszcie w sumie, że chcecie. Tu każde piętro budynku jest oddzielnie, co nie? To jest tak dziwne. A jak się Grzesiek trzyma i paczka? Nie trzyma się. Z budynku też nic nie zostało, także używanie tego minigana to zły pomysł, nie, nie polecam. Szczególnie na mocy sto, ale mamy kolejną nową rzecz, a jest to drill, który po prostu kopie wszystko, tak idealnie kopie, nie niszcząc nic wokół. Idealny do wykorzystywania go w kopalni. Nie, nie, nie kopcie budynków drillem albo ludzi. Także wróćmy do wioski z Minecrafta. Oczywiście musiał, musiał rozwalić drzwi, żeby wyjść z domu. A ty, Maciek, nie dotykaj tego T N T. Nie obracaj się ode mnie, jak do ciebie mówię. Nie dotykaj tego T N T, rozumiemy się? Proszę cię. Nie wejdź w nie. Dziękuję. <laughs> Jeszcze się wywrócił. Dobrze, mamy, mamy ten miner cały i zobaczmy, jak to działa w świecie Minecrafta. Zobaczcie, jakie to by było genialne. Pewnie jest coś w tym stylu, ale nie daje na pewno takiego efektu epickiego, że idziecie sobie i wszystko się przed wami kopie. Nawet villagersów <laughs> można, można nawet ich skopać. Tylko nos, nos jest nieśmiertelny, nie wiem czemu. Ziomeczku, czy ty też masz nieśmiertelny, nieśmiertelny nos? <laughs> Bez kitu. Czemu nos akurat musi być nieśmiertelny? I w sumie fajnie wygląda taki tunel stworzony przez to, bo jest taki równiusieńki. Chociaż, chociaż Maciek tworzy swój własny tunel. Zobaczcie, on też się uczy. Mamy jeszcze kraba. Krab. Ciekawe, czy on żyje. Halo. <laughs> Ja myślałem, że ten krab będzie się ruszać. Maciek, zjedz. Zjedz tego. Zjadł go!
Jeszcze się położył na niego. Ciekawe, czy mamy... Mamy nawet pizzę. Ziomeczki, chodźcie, tutaj mam pizzę dla was. Zobaczmy, czy on to zje. Obróć się, bo musisz zjeść... Musisz zjeść pizzę. Słabo wyglądasz. Zjedz. No on tego nie je. A kraba już zjedli. <laughs> Ale wróćmy jeszcze do tej mapy, tylko trzeba szybko, ponieważ oni mają chęci takie dziwne. Przestań strzelać, przestań strzelać. Dobrze, połóż się tu, połóż się. Do... Nie! Nie spadaj! Dobrze. Żyję, żyję, żyję. Dobrze. I teraz chciałbym stworzyć villagera. No oczywiście, że... A ten villager taki sztywny się, się zrobił. Dobrze, niech będzie, weźmiemy świnię do walki. Skoro villager nie chce się zrespić, weźmy świnię. Świnio, walcz. Świnio... Świnio, walcz. Nie, nie uciekaj. No co ty robisz? Świnio! Gryź go. G- gryź go. <laughs> Położyła się. Zjadła. <laughs> Zjadła go i jeszcze ucieka stamtąd. No i nie gryź tego czołgu, zostaw, on jest gorący. Weź tego gościa, gryź teraz. Gryź. Gryź. <laughs> Puh. To jest takie okropne, przepraszam cię, świnko, że wykorzystuję cię do takich rzeczy, ale zobaczcie, jej się to chyba podoba. Nawet chrumknęła dla potwierdzenia. Zresztą co ja się martwię, jak ona z czołgami normalnie wygrywa i nic jej się nie dzieje. Ale wyszedł cudowny mod, z którego zrobimy następny odcinek. Jeżeli chcecie tego typu odcinek, to piszcie. Zobaczcie, mamy most przed nami i możemy teraz spowodować, że samochód będzie jechać prosto samemu. Rozbija się i oczywiście rozwala kawałek mostu. I dzięki temu możemy zrobić coś takiego, że bierzemy dwa samochody, co nie? Bierzemy dwa samochody, rozpędzamy samochód, wychodzimy z niego, zamrażamy go, bierzemy jeepa tym razem, stawiamy go po drugiej stronie, rozpędzamy go, wychodzimy, też zamrażamy i teraz, oczywiście najlepsze, przyłączamy je dwoma kablami i teraz słuchajcie, dwa pojazdy będą się siłować między sobą i toczyć w pewnym sensie walkę. <laughs> Także jeżeli chcecie odcinek z tego, że one się przyciągają i wpadają, nie wiem, do jakiejś niszczarki, która, wiecie, się kręci i niszczy dosłownie wszystko, to dawajcie znać. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.